Cześć, w tym poradniku pokażę Wam, jak ściągnąć Counter-Strike 1.6 bez żadnych programów. Po pierwsze wchodzimy w swoją przeglądarkę internetową, wpisujemy Counter-Strike 1.6 download. Teraz wciskamy w pierwszy link Counter-Strike 1.6 download pobierz. Jak widzicie, tutaj piszę ściągnij teraz. On zajmuje 379,49 mega. Tutaj piszę ściągnij. Ja już go ściągnąłem, więc nie muszę. Teraz wam pokażę, jak on działa. Teraz go uruchamiamy. I teraz mi nie działa mi tak dobrze kamera, więc tak nie dobrze widać go. Jak widzicie, wszystko chodzi. Tylko jak kamera dobrze nie uchwyci tego, to i tak będzie działało. Wierzcie mi. Wybieramy sobie rundę. Ile chcemy ludzi walczyć. Ja wybieram zawsze najwięcej, 99. Daję zawsze łatwy poziom i dajemy start. I wtedy nam się ładuje. Jak się nam już załaduje, to tam wybieramy sobie gostków. Ładuje się około minuty. Teraz naciskamy OK. I wybieramy sobie, jak chcemy policjanta, to naciskamy jedynkę, jak chcemy antyterrorystę, to wybieramy dwójkę. Ja wybieram policjanta, naciskamy na przykład, jak chcemy zostać policjanta, naciskam jedynkę. Dobrze, naciskamy B i wybieramy sobie broń. Ja wybieram pistolet, bo pierwszy mam zawsze pistolet. I czekamy 5 sekund, aż się rozpocznie misja. I teraz możemy się strzelać, bawić, wszystko. Tyle w tym poradniku. Zapraszam do mojej subskrypcji.